Jeśli Naruto to nie tylko dla Ciebie anime, ale styl życia, to mamy dla Ciebie coś wyjątkowego. Przedstawiamy najlepsze figurki i gadżety, dzięki którym każdy zobaczy, że jesteś prawdziwym shinobi. Zapraszamy! Każdy prawdziwy fan Naruto znajdzie tu coś dla siebie. A Ty? Który z tych gadżetów najbardziej Cię przekonuje? Daj nam znać w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować, bo mamy jeszcze więcej epickich rzeczy do pokazania.